Czytanie nie musi być największą przyjemnością. Hejka, ja jestem Maja i cieszę się, że tutaj jesteś. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na pięć sposobów odpowiedzi na pytanie, jak zacząć czytać. Jeżeli chcecie, możecie teraz przeskipować i przejść do tych pięciu konkretnych sposobów, bo są na dole rozdziały. Natomiast najpierw ja chciałabym się z Wami podzielić moją jakby czytelniczą, książkową historią, bo a nuż ktoś mógłby się też ze mną utożsamić. Ja ogólnie zawsze miałam gdzieś tam pojęcie o sobie, że jestem mocno osobą taką działającą, ekscentryczną, aktywną, energiczną. Ja ogólnie bardzo lubię się czymś zajmować, bardzo lubię, jak coś się dzieje. Najlepiej, żeby każdy dzień u mnie był inny, jakby oscylował w takich moich osobistych rytuałach, ale gdzieś przynosił, wiecie, jakieś takie wyzwanie, coś innego, z czym mogłabym się poczuć dobrze. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wydaje mi się, że dużo osób, którzy mają podobnie, a nie czytają, mogą właśnie uważać, że czytanie jest dla nich w pewien sposób za nudne, za nużące, że trzeba przysłowiowo siedzieć w jednym miejscu, skupić się na jednej rzeczy, właśnie na czytaniu książek i mogą czuć, że to jest ewidentnie nie dla nich. Taka dygresja, że zaskakujące było dla mnie na przykład to, że jedną z moich ulubionych aktywności fizycznych jest joga. Bardzo teraz y, lubuję się, jakby widzę bardzo pozytywne skutki medytacji, a też z tych jakby dziedzin myślałam, że jakby te dziedziny nie są do końca dla mnie, bo ja wiecie, potrzebuję jakby więcej bodźców i więcej jakby, wiecie, takiego, nie wiem, ruchu, mo- mo- można by rzec. Natomiast właśnie no, odkryłam to w sobie, że nie, że bardzo też się widzę w takich, nie wiem, spokojnych, innych rzeczach i książki to też może być właśnie jedna z takich dziedzin uznawanych za spokojne i niepasujące do takiej, wiecie, dynamicznej, jakby burzliwego charakteru osobowości. Nic bardziej mylnego. Moja przygoda ogólnie z książkami, w sensie moment, w którym na książki popatrzyłam inaczej, nastąpił trzy lata temu, także stosunkowo niedawno, bo ogólnie przed tym okresem ja książki czytałam, ale bardzo mało. Wiecie, to się zdarzało w ciągu roku, nie wiem, no z dwie, trzy. Inaczej zupełnie patrzyłam na książki. Nie widziałam tego czegoś, co widzę teraz. I trzy lata temu, ja to doskonale pamiętam, kąpałam się, naprawdę byłam sobie w łazience i nagle na YouTubie wyświetlił mi się pewien proponowany kanał.
No way.
A jaki to kanał? Zaksiążkowane. Dokładnie, wyświetlił mi się kanał dziewczyn i były wtedy no początkującym kanałem, a ja miałam takie, co, że dlaczego w ogóle mi się wyświetla ten kanał? Dlaczego mi się wyświetla coś o, o jakichś książkach?
Ale włączyłam. I ten moment, że ja włączyłam ich filmik, wtedy to był bardzo popularny zresztą zapewne do dzisiaj dwudziestoczterogodzinny maraton czytelniczy. Naprawdę to był przełom. Jestem dziewczynom bardzo, bardzo za to wdzięczna. Bardzo bym chciała osobiście im w jakimś, w jakiś sposób podziękować. Tamten moment obrócił moje życie, mogę powiedzieć, no, czytelnicze, na pewno o sto osiemdziesiąt stopni. Ogólnie moje życie całościowe, prywatne czy to zawodowe zmienił bardzo, bo jak wiadomo, no, nie sposób niekiedy nam zobaczyć tych nienamacalnych rzeczy, jaki wpływ tak naprawdę mają treści, jakimi się otaczamy, treści, jakie przyswajamy i jakie właśnie można zebrać tego owoce w prawdziwym życiu. Widzę i mogę powiedzieć, jak bardzo ma na mnie wpływ ta moja nowa pasja, mogę by rzec. Po tej mojej może i krótkiej, ale intensywnej czytelniczej podróży <laughs> przychodzę do Was właśnie z pięcioma sposobami, które wydaje mi się, że a nuż mogą być dla Was taką iskrą, która, nie wiem, a nuż metaforycznie mówiąc, rozpocznie dla Was jakiś taki nowy rozdział w Waszym życiu. Czytanie nie musi być największą przyjemnością. Brzmi przezornie i może trochę nielogicznie, jeżeli, jeżeli chodzi właśnie o czytanie książek. Natomiast wydaje mi się, że osoby, które nie czytają, mogą w pewien sposób w swojej głowie szufladkować czytanie jako na przykład coś nużącego, coś przy czym nie będą w stanie się skupić i tak dalej. I właśnie to szufladkowanie automatycznie nie pozwala im po jakąś książkę sięgnąć i po prostu zacząć czytać. A to właśnie o co mi chodzi, to to, że w całej tej, nie wiem, czytelniczej przygodzie, sama jakby książka nie musi być dla nas największą przyjemnością, jak już właśnie, nie wiem, ją czytamy. Bo na przykład możemy mieć niezwykłą przyjemność w samym zbieraniu, kolekcjonowaniu książek. I tak właśnie to mi się spodobało, spodobało jak ostatnio u Oli na kanale missus Fairytale. Missus? Mister? Missus? Missus chyba. Miss, Miss, Miss Fairytale. Do tej pory wymawiałam missus Fairytale, a to jest przecież panienka, panna, Miss Fairytale. E, tak, więc e, powiedziała właśnie w jednym z filmików, że mm, jakby czytanie książek, a zbieranie ich to są dwie różne pasje i to, to jest co innego. I ja się w tym zupełnie zga- w zupełności się z tym zgadzam. My możemy czerpać większą przyjemność z samego odkrywania nowych tytułów, szukania nowych pozycji do przeczytania, wypisywania sobie ich na kartce, robienie jakichś list prezentowych czy zakupowych książkowych. Możemy chcieć zbierać same jakieś piękne wydania w twardych oprawach. Po prostu ta pasja y, czytania nie ogranicza się tylko do samego czytania. Na przykład ja, do czego ostatnio sama doszłam, do jakiego wniosku, że tak naprawdę ja bardzo lubię zaczynać i kończyć książki.
Po prostu zaczynać i kończyć rzeczy. Ja bardzo lubię jakieś takie właśnie skrajne punkty. Ogólnie, może to jest też cecha jakaś moja, mojego charakteru, bo też bywam taką skrajną osobą, <laughs> że nad czym też pracuję, bo niekiedy mam takie, że albo wszystko, albo nic, co niekoniecznie jest dobre. Bardzo lubię szukać nowych tytułów do przeczytania, sobie planować, zaznaczać. Jakby wiecie, później jak już przychodzi moment, że decyduję się kupić, to otwieram te listy, sprawdzam, sprawdzam, decyduję, które kupić, czekam, aż mi przyjdą. Potem się zachwycam już, jak je odbieram, jak są wydane. Te moje czytelnicze rytuały sprawiają mi większą przyjemność niż niekiedy samo siedzenie i czytanie książki. Krótkie książki i dostosowanie formy do tego, kim my jesteśmy, czy wzrokowcami, czy słuchowcami. Jeżeli książek nie czytamy, ja bym poradziła sięgnąć po jakieś krótkie książki, żeby po prostu od razu się nie przytłoczyć. Jak mam krótszą książkę i w przeciągu krótkiego czasu mogę ją otworzyć i skończyć, to bardziej mnie to napędza i zachęca do czytania coraz to kolejnych tytułów. A to dostosowanie formy też jest, uważam, że bardzo ważne, bo jeżeli na przykład właśnie jesteśmy wzrokowcami, to tak jak ja, to ja do dzisiaj nie mogę się wstrzelić w audiobooki. Ja próbowałam już nie raz, ale ja tak bardzo lubię zaznaczać sobie coś w książkach fizycznych, zapisywać, zatrzymywać się. Ja w ogóle uwielbiam piękne cytaty. Więc jak słucham audiobooka i jakby wiecie, czymś się zajmuję, słuchając tego audiobooka i coś mi po prostu przeleci jakieś zdanie, to niekiedy mi się najzwyczajniej nie chce cofać, nie chcę szukać telefonu, zatrzymywać, cofać i bardziej mogę na to machnąć ręką, ale i tak mam ten niedosyt i niesmak, że tego w pełni jakby nie doznałam. Z drugiej strony, jeżeli jesteście słuchowcami, to a nuż możecie mieć większą trudność skupić się na tekście pisanym. Numer trzy to odwrotność zainteresowań. I to, co mam tu na myśli, to wiele osób mam wrażenie, że właśnie doradza tak, że sięgaj po książki em, takie, czym się interesujesz jakby na co dzień. A właśnie ja powiem tutaj odwrotnie, <laughs> że spróbuj pomyśleć o tym, co, o czym na przykład właśnie za bardzo nie myślisz, odwróć pewne sytuacje i pewne jakby schematy, bo nie jest powiedziane, że to, czym się zajmujesz w prawdziwym życiu, czy to, co wydaje Ci się, że lubisz, to tak naprawdę będziesz lubił w książkach, bo może być właśnie zupełnie odwrotnie. Tak jak na przykład w codziennym życiu możesz bardzo lubić, załóżmy, grać w gry komputerowe, może to być w ogóle Twoja, wiecie, pasja, hobby, to są też książki, które są bardzo ciekawie skonstruowane na ramach świata wirtualnego i można się poczuć również, jakbyś grał w grę, ale na przykład ja bardzo lubię, choć nie gram za bardzo już, Natomiast bardzo lubiłam grać w gry komputerowe. Komputerowe. Czy ja mam po prostu sześćdziesiąt lat? Natomiast jak próbowałam czytać tego typu książkę, to nie była kompletnie na mnie, dla mnie. Ale właśnie często jest tak, że to, co myślimy, że na przykład w rzeczywistym życiu nie interesuje nas jakaś, wiecie, załóżmy wyimaginowane światy, jakaś właśnie fantastyka, tu science fiction, że nas to w ogóle nie interesuje, że wolimy twardo stać na ziemi, to może się okazać właśnie zupełnie przewrotnie, że w książkach odnajdziemy coś dla siebie, odkryjemy właśnie tą część, którą do tej pory nie odkryliśmy. To też może być też ciekawa zabawa, dowiedzieć się w ogóle o tych swoich odwrotnościach, że tak naprawdę co by dla nas było takiego odwrotnego. Klucz to po prostu próbować i to znaleźć. Numer czwarty to inspiracja. Bez wymagań, z, wyzo- z wyrozumiałością wobec siebie, z takim luzem. I żeby mieć świadomość, że czasami wystarczy tylko jedna osoba, jedno zdanie, jedna potrzeba, żeby coś w naszej głowie i w naszym życiu się z- zupełnie odwróciło. Dlatego według mnie bardzo ważna jest taka otwartość do otaczającego nas świata, bo naprawdę uważam, że wszędzie idzie się czymś zainspirować. I właśnie gdybyście chcieli zacząć czytać, to, a nie wiem, przytłacza Was właśnie takie myślenie, od czego zacząć, ale jak i co, i zlatuje x czasu i wciąż na przykład nie czytacie w ogóle, bądź nie czytacie tyle, ile byście chcieli, to właśnie, żeby bardziej być wobec siebie wyrozumiałym, jakby zrezygnować z pewnych wymagań i na przykład sobie postanowić, dobra, że teraz jak, nie wiem, oglądam, załóżmy, nie wiem, swojego ulubionego twórcę na YouTubie, to po prostu Z, ze zwykłej ciekawości po tą książkę sięgnę. Albo żeby znaleźć właśnie inspirację, na przykład w postaci kanałów książkowych, których jest masę. Może to jest też klucz, żeby bardziej wyluzować, tylko dać się ponieść. I numer pięć to połączenie czynności. Niestety w dzisiejszym świecie masę osób ogólnie dookoła nas występuje przebodźcowanie. My jesteśmy przeinformowani, bardzo trudno nam się skupić na jednej rzeczy. Uważam, że właśnie to jest też superlatyw, jaki możemy wynieść z czytania książek, jeżeli właśnie się postaramy. Jeżeli będziemy potrafili skupić się na jednej książce, to też nam się spożytkuje to w prawdziwym, codziennym życiu. Ale jeżeli właśnie zaczynamy swoją przygodę z czytaniem i bardzo naprawdę trudno nam się skupić, to może warto by było wypróbować połączenie pewnych czynności. Czyli na przykład, nie wiem, bierzemy kąpiel, no to wtedy puszczamy sobie w tle jakąś muzykę i bierzemy książkę i załóżmy czytamy chociaż pięć czy dziesięć stron. I ile ko-, ilekolwiek. Idziemy na spacer, to włączamy sobie jakiegoś audiobooka. Sprzątamy, również włączamy audiobooka, żebyśmy mieli bardziej poczucie, że jeżeli nam to sprawia naprawdę taką frustrację, że nie wiem, że tylko siedzimy i robimy jedną rzecz, O co ja zachęcam, że warto o to dbać. Natomiast jeszcze, jeśli właśnie powtarzam, Wam to sprawia, nie wiem, pewien właśnie dyskomfort, nie lubicie tego, to lepiej uważam, żeby połączyć pewne czynności, a i tak odkrywać to, co książki mają nam do zaoferowania, niż właśnie nie robić tego w ogóle. I tu na zakończenie jeszcze taki bonusik, taka gwiazdka. Zadajcie sobie jedno pytanie. Z czym się teraz borykacie? I następnie, jak już odpowiecie sobie na to pytanie, może to być odpowiedź składająca się tylko z jednego słowa, to znajdźcie jedną książkę, jeden tytuł, który będzie właśnie odpowiadał tym Waszym troskom, jakiemuś problemowi. Wiem, że to może być niewygodne, zastanowienie się nad tym, aczkolwiek jest to nieuniknione, jeżeli naprawdę chcielibyśmy sobie pomóc i ten dany problem rozwiązać. Są ludzie, którzy również tak mieli, którzy również tak mają, tylko ci, którzy tak mieli, to napisali na ten temat książki. Także to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że któryś z tych sposobów może właśnie będzie stanowić dla Was taką iskierkę. Mm, a jeśli nie, to może da Wam tą iskrę coś innego bądź ktoś inny. A na ten moment dziękuję Wam, że byliście, fajnie, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie. Pa, pa!